Yeah, some guy called over here, a doctor. He's looking for a driver. You interested?
Drobny cwaniaczek i ekstrawagancki muzyk. Wyruszają w długie tournée na południe Stanów Zjednoczonych. Są jak ogień i woda. Czy połączy ich przyjaźń?
Ooh, I'm gonna get grease on my blankie.
Pełen optymizmu komediodramat opowiadający historię muzyka i jego kierowcy ochroniarza. Green Book w H B O Max. Czy kolacja z przyjaciółmi może być niebezpieczna? Tak, gdy ujawnimy wiadomości i es em esy w naszym telefonie.
A może naprawdę poczytamy sobie nawzajem S M S?
Szybko okazuje się, że każdy ma coś do ukrycia. Przezabawna adaptacja włoskiego przeboju filmowego przeniesiona w polskie realia.
Czy to jest jakaś pomyłka?
Nieznajomi do obejrzenia w playerze. Czy kobiety potrafią zaplanować skok stulecia?
Yes.
Do tego potrzeba zawodowców posiadających niezwykłe umiejętności. Debbie Ocean zbiera załogę, aby dokonać niemożliwego napadu.
twenty people.
Seven people.
Why do you need to do this?
Because it's what I'm good at.
Jeden plan. Ukraść biżuterię. Osiem zjawiskowych kobiet. Na trwałe zmieni oblicze kina akcji.
This is Mommy's very special one.
To przepiękna historia opowiadająca o przyjaźni człowieka z ośmiornicą. Przyjaźni, która stała się sposobem na pokonanie depresji. Zobacz niesamowitą ośmiornicę. Jej zadziwiającą inteligencję i zaufanie do człowieka, który wstrzymując oddech pod wodą, zbudował z nią przyjaźń. Czego nauczyła mnie ośmiornica? Ten film to wizualna uczta dla waszych oczu. Dacie z nami nura?